Cześć kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy serię. W sumie to jest drugi odcinek. W pierwszym odcinku, tutaj możecie zobaczyć, macie link, zgadywali ceny kosmetyków kobiecych, a teraz będą zgadywać, co to są za przyrządy.
No to powiem ci, że to łatwe jest tutaj wszystko.
Banalne totalnie.
Ten joke, banalne to jest, banalne. To jest ten worek.
Po mojej prawej hejter,
Siatka na ziemniaki.
Po, po mojej prawie.
po lewej Kamil. I co, zaczynamy, no to losujcie i może zróbmy tak, ustalmy.
Ale dlaczego ma, co ma, jak mamy losować, jeżeli wszystko jest wyłożone?
Zamknij oczy.
Czyli mamy po prostu sobie wybrać.
Zasady są takie, że musicie w tym samym czasie powiedzieć, co to jest.
<clears throat> No dobrze, no to ty weź.
Możecie się głośno zastanawiać, ale to.
To, to ty weź wybierz, to?
Coś łatwego.
Dobra, daj pierwszemu, głupszemu.
Proszę cię. Ostatnio był remis, czy wygrałem?
Wygrałeś, dlatego że ci dałem fory.
Do czego może to służyć?
No ta druga końcówka to by tam mogła posłużyć do czegoś, ale...
I papier ścierny, nie? Może tym się ostrzy nożyczki czy coś.
Nie wiem, no tutaj jest taki... Tutaj jest yy, taki
Papier ścierny.
No papier ścierny.
mniejszy, mniejsza...
A weź tak może po języku.
Nie wiadomo, gdzie to miałem.
No ja nie wiem, gdzie, gdzie ty tym jeździłaś. A to jest grubszy papier, tu jest mniejszy.
No. Albo zużyty jeden jest bardziej.
Nie, tamten ma po prostu mniejszą gradację. Tej warstwy ma większą.
Tak właśnie chciałem to jakoś nazwać, ale zapomniałem, jak to się nazywają te
Jakiś zawodowiec tu jest. Jakiś za
Gradacja.
papiery.
zawodowiec tu siedzi.
To jest pewnie tysiąc, tu jest... Yy...
Nie, ten co jest taki bardziej szorstki ma mniejszą właśnie.
No to mówię, że to tysiąc, a to jest pięćset, nie?
Tak chciałem powiedzieć.
Yy, sądzę, że to jest... Yy...
Dobrze panowie, na trzy, cztery odpowiedź.
<laughs> Pilnik do zębów.
Takie coś do pięt.
Takie coś do pięt. Ja będzie...
Pilnik do zębów to był...
Nie, żartuję, pilnik do pięt, no. No, on powiedział takie coś do pięt, no.
No, no ale o to mi chodziło, no.
Nie, to nie jest takie coś, tylko
A no w sumie tak.
No ej, no.
pilnik, tylko pilnik. Wygrałem, punkt dla mnie.
Wcale.
Dziękuję. No jak, powiedzieć, co, takie
Ja...
No ale do czego służy?
coś?
Do pięt, no miało być do czego służy, a nie
No
A to nasz...
co to jest.
to ty powiedziałeś pilnik, on do pięć, to po pół.
Trzeba nazwę.
No.
Było do czego służy, a nie co to jest.
Ale ja powiedziałem pilnik do pięt. A jak szczotkę weźmiesz to, jak szczotkę
To Kamil pół punkta.
To niech Kamil dostanie punkt, a ty półtora.
weźmiesz to takie coś do włosów?
Kamil pół, a Mariusz cały.
A pół, pół, a ty jeden.
Dobra.
No, dobra.
Czuję się oszukany, ale niech będzie. Wygrany wybierz teraz co?
No właśnie, wybieraj. Co cię tam urzekło?
Czyli to coś może, co ja wiem, a on nie wie. <laughs> W sumie nie wiem nic. To. Dawaj, cwaniaku.
Pilnik do stóp.
Pilnik do
To jest, to jest taki yy, rozpuszczalne, jak są te kule, też yy, do wody i to się tak rozpuszcza i tak
No też do stóp takie. Co?
Nie.
buzuje.
A co to?
No tak, to jest do wody, to się roz...
Przydał się stopy.
Tak, to się...
A to nie jest taki też pilnik właśnie?
To jest... Jaki jest dwa punktu? To jest Pumeks dobry.
To nie jest Pumeks!
To jest Pumeks!
To nie jest Pumeks!
To jest Pumeks!
Do czego to jest?
Ty sama nie wiesz, co to... To nie jest Pumeks!
To wrzuć to do wody.
No i wrzucamy do wody i robimy tutaj test teraz.
Eksperyment.
To
To czekajcie, przyniosę
To idę po wodę.
przynieś szklankę.
szklankę.
Ludzie! Dziewczyna nie wie, to jest jej i ona sama nie wie, co to jest.
Ale Pumeks do czego to jest?
No ci to przecież tam stopy do
To jak, jak ty chcesz... Jak
No to
stóp!
ty...
powiedziałem.
Jak ty...
Powiedziałeś pilnik.
Jak ty chcesz, to ja pójdę i ci powiem wszystko, co ty tam...
No ale no o to mi chodziło.
Bo ty pewnie nie wiesz, co ty używasz w ogóle.
O to mi chodziło, że to jest do stóp jako taki
To, to się... To się...
Ja to
Ale Kamil, Kamil
ten.
kupiłam jako Pumeks.
dobrze odpowiedział, jakby, że to jest do stóp.
Tylko nie znałem słowa Pumeks.
Tak, dobrze on powiedział, ale to nie jest Pumeks, to zacznie tak...
Jeżeli to jest pumek, to Kamil dostaje punkt po prostu.
W sensie nie znałem nazwy tej, ale takie coś do stóp pilnik.
Dobrze. Poczekaj, teraz zobaczymy, czy to buzuje.
Na pewno nie.
A taki głównie.
Wow, ale... Do kąpieli, chuj.
Nie, nie, miałem rację. Haha.
Ja miał rację.
Miał rację!
Czyli po prostu to jest kula do stóp.
No.
Ale jak się rozwaliło.
Wkładacie stopy w miskę i sobie tam w to wrzucacie.
Serio?
Chyba tak.
Czyli mnie zgadłem. Widzisz i co? Przecież to widać, przecież pumeks jest w ogóle taki bardziej gąbczasty.
Co?
Weź łyka.
No ładnie pachnie, jak taki ładny perfum.
Ale to w ciepłej wodzie musi być, to się
A weź łyka.
Ta,
szybciej
Ej, no masz
ta, to by
rozpuszcza.
rację.
łatwiej.
Ładnie pachnie nawet.
Ej, weź się łyka.
Nie teraz tak przelej jakąś wodę.
No i to jest takie słonawe nawet czuć, znaczy...
No miałeś rację.
O Boże, tam jest brokat chyba. A nie.
Ej, a może to był dwa w jednym?
Jak dwa w jednym.
Ale tam coś jest.
No, najpierw pumeksem, a później myjesz w to.
Nie, nie ma. Może jak się rozpuści, to się pumeks robi.
Dobrze, czyli punkt dla Mariusza, dwa punkty do pół punkta.
Już mnie tu oszukać chcieli. Kto jest oszukany tutaj, ja się pytam.
No. No miałeś rację, no. Ej, ale wyglądam jak...
Dobrze, teraz...
Ty sama nie wiesz, weź ty poczytaj w internecie może zanim przejdziesz do następnego produktu.
Dobrze, to ja teraz wam wybiorę produkt.
A to jest jeden czy dwa?
No, dwa, to się razem używa.
Ale to do tego samego?
Dwa w jednym.
Macie jakieś pomysły?
To jest...
Ja mam, ale...
Y...
No powiedz, co to jest.
To jest y... do szycia naparstek dla Shreka, bo ma duże palce.
Do szycia na parstek.
Kurde, to jest ciężkie.
Nie, lekkie.
Znaczy lekkie, ale... <laughs>
Serio ciężkie do odgadnięcia.
Jakby jakiś proszek tu był, bo na, na, w środku na ściankach jest takie, wiesz...
Czyli to się może wtykać.
Zakurzone jest. A czemu od razu wtykać? No właśnie, to była podpowiedź. Czemu to trzeba wtykać akurat?
Nie wtyka się, tak? Tego.
Nie.
Nie, to się na pewno wtyka w...
To się w nic nie wtyka, panowie. No dobra.
Może to jest do włosów farbowania, czy się włosy upycha? Nie wiem, ale to jest bardzo głupie, ale powiem szczerze, że to jest y, kolorem podobne do tego, czyli to jest pewnie zestaw, bo tutaj jest ta sama nazwa napisana, więc wydaje mi się, że to jest do masażu czegoś.
Bardzo nie wiadomo do czego to już to jest tak proste, że już nie wiadomo. To bardziej jest podobne do tego.
To jest jakiś przyrząd do masażu, albo kieliszek.
O, w sumie tak.
Zdrówko.
Ty większy.
<laughs> No ja mówię, że jakiś przyrząd do masażu, no.
Dobra. No, ostateczna odpowiedź. A ty?
Nie wiem, czy to dobrze, ale kubeczek menstruacyjny. Kiedyś słyszałem, że takie coś jest, ale nie wiem, co to jest. No słyszałem taką nazwę, ale nie wiem, co to może być, no.
Tak, pewnie zgadł.
<laughs> No dobrze, to jest y, przyrząd do masażu celulitu.
No.
Jak się tym masuje?
Pokazać ci? Mariusz akurat ma ten. Smarujemy olejkiem, zaciągamy i w stronę serca.
Celulit. No?
Faktycznie!
No.
Ściągało.
I tak trzeba, tylko musi być naoliwione i przy, przesuwasz.
Faktycznie, wciągnęło lekko.
Celulit się masuje.
Ale włosy mi wyrywasz.
I to jest mniejsza, większa.
Czyli ja dostaję punkt.
No nie, nikt nie powiedziałeś, że do masażu celulitu.
Czyli pół, bo powiedziałem, że do masażu.
Kubeczek menstruacyjny to nie był.
No coś, no nie wiem, jak to wygląda.
Dobrze, teraz może niech Kamil wybierze coś, co go zaintrygowało.
To następny przyszedł.
Ciekawe, co to jest.
Co to może być?
<laughs> Ziemniaki się tym chyba ubiorę.
Dobra, ale powiedz...
No nie no, maszynka do golenia.
No ale z czym?
To nie jest zwykła maszynka.
Z aplikatorem.
No ale w sumie to jest... Poczekaj, mi się wydaje, że to jest maszynka do golenia z pianką do y, golenia w kostce.
I co, wiecie, co to jest?
To jakiś aplikator, bo Jakieś mydełko jest.
A czym pachnie?
Czemu on to polizał?
Nie polizałem.
Polizałeś!
Polizałem, że jeszcze ustał, nie polizałem.
Nie polizałem.
I co? Ja mam...
No ja nazwę to aplikator, bo nie wiem, jak to ładnie nazwać inaczej.
Aplikator.
Ale aplikator do czego?
Z takim ap... No, że jak golisz, to od razu aplikuje jakby taką piankę albo się roztapia.
No to tak, no. No to jest takie malowidło, żeby nie ten, żeby się nie zaciąć i nie trzeba dawać pianki. No ale maszynka to jest zwykła do golenia.
A jakbyście takiego używali, to co byście sobie tym golili?
No i pa paszkę. No i tak syk.
No nie wiem, no jajka, rowki, wszystko, nie?
Okej.
Brodę, brodę.
Dobra, obydwoje, obydwoje dostajecie punkt, bo
A jakie robki byś golił ty?
Mariańskie.
<laughs> obydwoje zgadliście. E, to jest właśnie taka maszyneczka z takim aplikatorem pod wpływem wody, on się tak pieni i wtedy tak gładziutko można sobie wszystko tam ogolić, do zakamarków dotrzeć.
Ciekawa w sumie.
No nie wiem, mnie to urządzenie zastanawiało, ale to jest takie w ogóle... Nie wiem, czy, czemu ty takie urządzenie wziąłeś w ogóle do tego. No, to wibruje lekko.
Takie nakładki.
Nie wiem, czy... Nie chcę też wyjść na debila, ale <laughs> to nie jest wibrator?
No nie.
Mm-mm.
Moja siostra zawsze robiła.
No, ale to zobacz, że to wibruje tak.
No wiem, ale...
Twoja siostra też taki miała?
No i...
I co z nim robiła?
Znaczy mi mówiła, że to jest do paznokci, ale nie wiem, co z nim robiła.
No właśnie, bo to jest...
Że takie nakładki, że coś tam piłuje, ale nie wiadomo...
A co ty robisz z tym? Co?
Kurczę, może nie dotykajmy tego tak.
A co, brzydzisz się? Nawet jeżeli? To brzydzisz się dziewczyn, czy jak? <laughs> Może nie dotykajmy. Jakby jakiś chłop tu przyszedł, kosmetyki swoje położył, Kamil. O, dajcie, no.
Kto powiedział, że to... Kto powiedział, że dziewczyna to używała?
No przecież to jej. Nie jesteś dziewczyną, Karina.
Jestem.
No ale do paznokci mi się wydaje.
Tak myślałam, że jestem.
Poczekaj, ale tutaj są jakieś wkłady. Te masujące.
No tu się tak piłuje.
<laughs> Jakieś wkłady.
No kur, takie ostre trochę, nie?
Tak u dentysty.
Do zębów.
No ale te wkłady mogą być do czegoś innego, a to może być po prostu takie... No to jest dziwne. A to jest wodoodporne?
Nie testowałam tego pod wodą.
A, czyli wiadomo, no to jest...
Do paznokci.
Do paznokci?
No.
Chyba to jest pilnik do paznokci.
Jakby nie było tych nakładek, to by było, wiesz.
Faktycznie, patrz! Bo przecież to się tu wkłada.
Tak, no tak, to są nakładki takie.
Zobacz. Przecież to się tu daje.
I to teraz to wibruje. Uuuu!
O, kur... Dobra!
Dobra, przestańcie, serio, myślicie, że to jest coś innego niż pilnik do paznokci.
Dobra, pilnik do paznokci, koniec.
Pilnik do paznokci.
Ale głośny, prawda?
Zostańmy przy tym.
To macie po punkcie.
No jakbyś... <laughs> On zaczął wibrować.
Dobra, kolejny przyrząd wybierajcie.
To teraz Mikołaj.
Mikołaj Kamil.
Kamil, czekaj, zmysły szaleją.
Myślałeś już, że miał... Najpierw myślałeś, że ma na imię Mariusz, teraz, że Mikołaj. Co to jest?
Szczoteczka do czegoś, ale do czego? To może być do włosów, na nogę, do wszystkiego. No zębów tym nie umyjesz chyba.
Mi się wydaje, że to jest taka do jedenek może.
Ja kurczę nie wiem, bo to do wszystkiego może być szczotka.
A to tutaj co, wykałaczka?
To jest do wygrzebywania jajecznicy z rana.
Do włosów znosi.
Z nosa.
<laughs> No nie, ale...
Nie, to jest do, do tego. Do wygrzebywania, a to jest tak, że sobie umyć chyba.
Mhm, a twoja odpowiedź?
Taka szczoteczka do zębów, może do sztucznych szczęk czy coś?
Może jakaś szczoteczka do ubrań, coś, taki, coś takiego. Do kosmetyków jakichś.
Może do, sztucz do sztucznych szczęk coś.
Nie wiem, co innego można tym...
Masz sztuczną szczękę?
Coś do ubrań powiem.
Nikt z was nie zgadł, to jest y, szczotka tak zwana medyczna, służy do masażu.
Co? <laughs> Mogłaś grzebień wziąć i też po twarzy.
Następne, teraz ja, tak?
Tak.
Dobrze, to to.
To jest masażer taki.
No to...
O,
Taki...
Myśl taki plecki.
To ma dwie funkcje.
spoko, to, ale to jest spoko.
No. Już nie chcę.
<laughs>
To jest mas masażer, ale z funkcją kastetu.
Kastet?
To, ty, niezły kastet by był.
Nie no, masażer, ale taka funkcja. Tak?
No, fajny kastet był.
Ale masażer, fajny, no.
No to też jest masażer y, do tutaj.
Po jednym punkcie?
Tak.
A to ta sama firma co tego.
Ale dobrze. Tak, to jest do celulitu też. Może ja będę się tutaj masować, a wy zgadujcie co dalej.
Ale to twój, twój kanał przechował.
Może... Może ten worek na ziemniaki teraz.
To są te... But, but jednorazowy do szpitala chyba.
Tak?
Jak ktoś oglądał kiedyś Jasia Fasolę, to on zawsze się kąpał z takim nagłowiem właśnie i miał taką szczotkę, że tak po plecach tego, a to jest właśnie na głowę jak się kąpie, tylko nie wiem, czy włosy się nie zamoczyły, czy co?
Do pleców. No ale jak to się nazywa?
Czepek na głowę? Nie wiem, no worek na głowę.
A ty?
Ale to służy, żeby włosy się nie zamoczyły, czy po prostu, żeby były?
To ma jakby, to jest bardzo wielofunkcyjne, ponieważ to można założyć, jak się kąpie właśnie, że włosy się nie pomoczyły, ale ja na przykład stosuję to po to, jak sobie nałożę maskę na włosy, to później sobie zawijam w to włosy, żeby...
Aha.
Dobra, kto wygrał?
Kamil, ty powiedziałeś, że to jest but.
Bo takie...
Po co jeden but?
No tak.
Chyba dla tych osób bez nogi.
Nie, to jest y, do czyszczenia paznokci.
Ja bym chciałem powiedzieć, że pod paznokcie takie.
I do, obcina do obcinania skórek.
Że do paznokci na pewno.
Do paznokci, tak? Ale konkretnie do paznokci czy coś innego?
Do, konkretnie tak.
Musisz się określić.
No, że typowo pod paznokcie sprzedawane. Pewnie można coś innego z tym robić, ale głównie to paznokci, tak.
To jest, y, to jest do obcinania, do wycinania skórek y, i do oczyszczania sobie paznokci. Ja sam czegoś takiego używam, więc wiem.
Tak.
Dobrze, to macie po punkcie.
Dobrze.
Czyste są.
No wiem, ale to jest...
Powiedziałeś już yy, jaki rodzaj? Czy żeński, czy męski?
Nieprawda.
Powiedziałeś czyste są.
Czysty są.
Czyste powiedziałaś?
Czysty.
Czyli, że one, czyli, że...
Bo jest liczba mnoga.
To są do zmywania makijażu.
Ale co?
No nie wiem, jakieś płatki jakieś do zmywania makijażu? No nie wiem, jak to nazwać, no tak profesjonalnie. Waciki?
Waciki, no.
No, nie wiem, nie zmywam makijażu.
Ja też się śpię w makijażu.
Przepraszam.
Na zdrowie.
<laughs> Dobrze, to mam po punkcie, tak?
Prawda, tak. To nie było trudne, ale
No to było akurat po pierwsze.
Dobra, to teraz to.
myślałam, że się pomylicie.
Ja wybrałem.
Co wam to przypomina?
Taką do butów wkładkę.
To, to jest... Yy, tu się kulka kładzie i strzela.
Prosa.
O, to nawet wiem, do czego to będzie już.
No, to jest zestaw.
I to buzi.
Otwier, do góry weź, ja złapię.
Nie.
Ej, zrób tak, ja to złapię.
Dobre! To, a złapiesz to do buzi?
No spróbuję, jak to będzie tak w moją stronę gdzieś lecieć.
Dawaj.
Widzicie, chłopcy, jakie, jaką macie zabawę.
Zajebiste tego.
Może zamienimy się tym.
Aaaa! Dobre!
Właśnie, co to jest?
A jak to jest jakieś trujące? Dobra, powiedz, jak się czujesz później.
Ona powiedziała, że mogę dwa zjeść, a zjadłem trzecie.
O nie.
No przejdźcie już do tego produktu, a wiecie, co to jest za...
A wiecie, co właśnie w zasadzie jest do buzi?
Już trzecie zjadłem.
Ja wiem, co to jest. Yy, widziałem ostatnio u jakiejś influencerki chyba na Instagramie.
Co to jest?
Żelki do włosów chyba.
Na opakowaniu jest napisane w zaleceniach, żeby jeść tylko dwa dziennie.
Tam.
Kamil zjadł trzy, więc jeżeli będą jakieś skutki uboczne, to już się nie dowiecie, bo nie będzie od kogo.
Dowiecie się na następnym filmie, jak będzie łysy.
Jak...
Albo jak go nie będzie.
Boże, jakie żelki pyszne. Ja tego nie jem nawet.
Ale fajnego psa macie.
Ale to zgadłem, tak? A on nie Zgadł.
No nie.
Czyli ja. Ta wyrzutnia, to wiesz co to jest?
To jest wyrzutnia do żelków.
Wyrzutnia do żelków to jest.
<laughs> Takie pod język, nie wiem, żeby sobie...
Pod język?
Ja mówię, że to jest do ściągania włosów, do takiego żelu do depilacji.
No wiecie, Mariusz po prostu używa takich rzeczy i wie o
O!
No oczywiście.
tym.
Nie wpadłem na to. To wyrzutnia do żelków lepsza.
Brwi sobie tym golisz?
Łopatka do ściągania włosów. Czyli ja znowu dostaję punkt, tak?
Tak.
Tak.
Łyżka do butów dla karłów.
Barberzy takie mają, że piankę rozprowadzają takim.
No tak, no to, to jest...
Po twarzy? A czy wygląda osoba, która sobie tym goli twarz?
Ale no dziewczyny mogą w różne miejsca golić.
No, na przykład stopy.
Nogi.
Stopy.
<laughs> Stopy takie.
Było nie.
Od spodu, co nie? Stopy.
Nie no, żarty żartami, ale...
Nie no, serio, ja sobie używam właśnie do nakładania pianki, no, żeby sobie rąk nie brudzić, tak sobie tutaj nogę i później golę.
No też zgadam.
No i zostały nam trzy przedmioty.
To niestety boli.
No to mów.
No nie no, to jest pilnik do paznokci oczywiście.
A jaki?
Silikonowy jakiś, nie wiem.
Silikonowy. A ty?
To jest pilnik do paznokci szklany, ponieważ się nie tępi taki i jest lepszy.
Nie wiem jak, no pilnik.
Jest lepszy, ponieważ można go umyć i się nie ściera.
Dobrze.
Dobrze.
No to obydwoje powiedzieliście, że pilnik, tylko Kamil ma problem z odróżnieniem
Nie wiem.
I, i ja...
silikonu od szkła, ale wybaczymy mu to.
Strzelałem. Strzelałem.
Ko
To jest kulka, którą się wrzuca do wody i ona robi bąbelki i się w tym myje.
Tak jak stopa, no to jest to samo. Taka kulka, tylko powiedz, że to jest pumeks.
Tylko nie stopa. To jest do głowy. No co? No nie, no ja powiem, że to jednak się wrzuca też do wody. Tam to
A może to jest
No.
było...
pumeks?
No tak samo jest zapakowane.
Okrągły.
To jest do, rozpuszcza do rozpuszczania w wodzie.
Tam to było do stóp, to do głów.
No kulka.
Mm.
No.
Do kulka! Co ty powiesz?
<laughs> Wow, zgadliśmy.
Do rozpuszczania, do kąpieli, no.
No do rozpuszczania. Mm.
No to to... A to chyba nie jest całe, bo tu jest taka maszynka, żeby z czarnego na przykład ubrania takie...
Żeby było trudniej. Czyli jak to się nazywa?
Z białego nie.
No też, ale na czarnym bardziej widać takie drobinki, nie, że to zbiera.
Farfocle, no.
Czyli co to jest?
Zbieracz do drobinek z ubrania.
Rolka do ubrań.
To jest rolka do ubrań.
Zbieracz, okej.
<laughs> Rolka do ubrań. Dobra.
No to nie, no, nie wiem, czy można ten zbieracz zaliczyć.
No ale to jest do tego używane, tak?
No zbierasz to to nie jest.
No zbierać to...
Zbierasz do ubrań, to równie dobrze mógłbyś mieć grabie i zbierać <laughs> ubrania i...
No.
Nie no, rolka do ubrań
To
No to
normalnie.
jakbyś grabie
chyba...
Dobra, wszyscy są przeciw mnie w tej grze.
zbieracz do liści powiedział.
No.
Definitywnie chyba wygrał Marian, Mariusz Hejter dziewięćdziesiąt sześć
Tak.
Zobaczymy, jak będziemy grać na męskie rzeczy, czy wygrasz.
sześćdziesiąt dziewięć.
Dobra.
Dobra, kochani, no to co, gratulacje, brawa dla Mariusza. I co, jeżeli wbijecie <clears throat> powiedzmy dwadzieścia tysięcy łapek w górę, to zrobimy taki sam odcinek, tylko że wtedy chłopcy mi przyniosą różne rzeczy, nie będą to rzeczy do pielęgnacji, bo w sumie większość mamy takich samych.
No.
Tak
No w sumie tak.
Ale jakieś do budowania, jakieś śrubki, coś.
jak na przykład... Tak, śrubeczki i wtedy sprawdzą moją wiedzę na ten temat,
Jakieś takie wkrętarki, może narzędzia, coś takiego.
Tak.
która jest pewnie na niskim poziomie, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. I jeszcze raz wam dziękuję.
Twoja wiedza nawet na, na temat twoich rzeczy była nie za wysoka.
No, no, no cóż, no. Mariusz więcej...
To był i tak Pumex.
Po prostu...
Tak go kupiłam jako Pumex w kształcie stopy, to jest Pumex. Dziękuję za oglądanie, zostawcie subskrypcję, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.